Prawda nie leży po środku, tylko leży tam, gdzie leży. Tak zatytułuję tą pogadankę. Otóż e, już kiedyś mówiłem, wygłosiłem taką inną propagandę, e, inną <laughs> propagandę, inną pogadankę pod tytułem e, Prawda nie obroni się sama, propaganda jest wieczna. Stąd pomyłka. Tym razem interesuje mnie inny aspekt tej prawdy. No więc właśnie mm, e, to jest bardzo ciekawe, że mamy ten, to przeświadczenie, że jest coś takiego jak złoty środek i jak się będziemy go trzymali, to prawdopodobnie będziemy bliżej, a nie dalej do prawdy. Jest to wzięte z nauczyciela e, filozofii jaki, całej kultury Zachodu, jakim był Arystoteles. On właśnie e, ten złoty środek opracował. Jak wygląda arystotelizm taki skrajny w praktyce, możemy zobaczyć na przykład u Gottfrieda Wilhelma Leibniza, który żył na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku. To był filozof jeszcze bardziej identyfikowany z tym barokiem niż z oświeceniem, jeżeli jest w ogóle jakiś sztywny podział, bo moim zdaniem nie ma. W baroku się rodzi oświecenie i ono współistnieje później z rozmaitymi tradycjonalistycznymi sposobami myślenia przez całe oświecenie. No ale dobra. W każdym razie Leibniz uważał, że każdy ma po trochu racji, bo skoro każdy ma po trochu racji, bo każdy patrzy na inny wycinek rzeczywistości. To jest takie myślenie, to, to, to stwierdzenie ma więcej racji niż stwierdzenie prawda leży po środku, ale jest mu pokrewne. Także bardzo ciekawy sposób myślenia. Natomiast prawda nie leży po środku, tylko leży tam, gdzie leży. Na przykład i dlatego na przykład yy, jakby to powiedzieć, dam to na przykładzie tego, jak wyglądają moje spory polityczne z innymi komentatorami polityki, że tak powiem. Otóż zazwyczaj jest tak, że jeżeli ktoś powie sobie, że prawda leży po środku, to reakcje skrajne, czyli skrajna prawica i skrajna lewica, de facto nigdy racji mieć nie mogą. Kierują się emocjami i tak dalej, czyli identyfikuje się ich skrajność z tym, że oni nie mogą mieć nigdy racji, bo są zbyt emocjonalni, zbyt skrajni. Dopiero kiedy ludzie są w centrum, to rzekomo są w centrum, bo rozpoznają część racji tych, którzy są obok nich z tej drugiej strony, bliżej centrum, i <laughs> dzięki temu jest tam więcej racji. Gdyby tak było, no to wystarczyłoby głosować na centrolewicę i centroprawicę cały czas. Właściwie do pewnego stopnia tak się dzieje. Tylko ja tylko mówię, że tak ludzie myślą, ale czy tak jest? Czy to prawda, że ci skrajni nigdy nie będą mieć racji? Może oni jednak czasem rację będą mieć. No i dobrze. I teraz tak.
Także e, odżegnywanie się od radykalizmu, w sensie, że radykałowie nie mają nigdy racji, więc możemy ich olać, jest ciekawe, dlatego że jak radykalizm z jednej strony jest większy, silniejszy liczebnie choćby niż drugiej, to wtedy racja nam się przesuwa razem, ponieważ no, centrum znajduje się gdzie indziej, tak? Więc to jest takie myślenie trochę śmieszne, bo natomiast ja dam taki przykład yy, bardzo konkretny, bo najlepiej, najlepszy jest egzemplum. A więc jeżeli yy, mamy na przykład w latach, yy, gdy na przykład Clinton przyjął władzę w Stanach Zjednoczonych, Clinton reprezentował lewicę. Nie skrajną, co prawda, ale lewicę. I ci lewicowcy nie tylko zwrócili uwagę, że prawica w swoim zacietrzewieniu wolnorynkowym zapomniała w ogóle o wydatkach publicznych, czyli na przykład mosty, infrastruktura, to wszystko leżało, więc państwo musiało powrócić troszeczkę. I teraz tak, tak jak tamci mieli rację, że wolny rynek jest niedociążony, jest za dużo regulacji, trzeba trochę dać tego, mieli rację, tak ci też mieli rację. I to nie chodzi o to nawet, że historia im przydała, przyznała rację, tylko po prostu jakoś taki, no jest, no nie można, nie można przesadzać, tak? Znowu złoty środek. Ale z, to nie chodzi o złoty środek, chodziło tylko o to, że w potrzebie chwili ktoś lepiej identyfikuje problem. I rzadko będzie chyba tak, że jedna scena polityczna będzie zawsze co jakiś czas dobrze identyfikowała problem, z jakim się zmierzamy, a później, a ta druga zawsze będzie tylko błądzić. Chociaż lubimy tak myśleć o swoich prze- przeciwnikach politycznych. A więc tak, skoro Clinton, lewica dobrze zauważyli to, że jest problem z, z państwem, z infrastrukturą i to zalepili, dobrze. A jednocześnie y, zauważyli także, że trzeba trochę odwolnorynkowić te państwa i wbrew swoim ideałom ta lewica, właśnie Clinton, Blair, Wim Kok,